Co się tutaj dzieje w tym domu? Od godziny co piętnaście minut przychodzą jakieś paczki. Proszę, jedna. Tutaj przyszła jakaś drukarka. Następnie ASOS. Dobra, tutaj akurat jest jedna moja bluza, więc bardzo się cieszę. Spójrzcie, jaka ładna, biała, super klasyczna, taka trochę crop. Napis ładny Minnesota, nie wiem, bardzo mi się podoba. I cały czas przychodzą te paczki. I jeszcze ma do mnie <laughs> dojść dzisiaj Shein. I moja mama mówiła, że chyba jeszcze jednej brakuje, więc widać? Chyba widać, że my nie chodzimy na zakupy, tylko zawsze zamawiamy przez internet. Tutaj dwunasta godzina. I proszę. Ja widzicie, ja się staram, kupuję maty chłodzące, e, zmieniam wodę co kilka minut, żeby zawsze chłodna była, a proszę, on siedzi w punkcie, gdzie jest najwięcej słońca, gdzie najwięcej parzy tutaj e, na ziemi. Jest szczęśliwy. Więc mój Tobi jakoś przepada za ciepłem. Zaczynam gotować i co jest najśmieszniejsze w tym, że dalej risotto. Niestety latem my totalnie nie mamy już takiej ochoty jak w ciągu roku jedzenia makaronów. I jedyna rzecz właśnie, która jako tako jeszcze, na którą jeszcze mamy ochotę, to jest właśnie to risotto. <laughs> Więc tak zmieniać. Jajka z cukinią risotto, jajka z cukinią risotto. Dopóki nie znajdę jakiejś nowej alternatywy fajnej letniej. A jak tamtym razem pokazywałam wam risotto, to dostałam wiele komentarzy, przepis, przepis, przepis. Ale nie ma żadnego przepisu, to jest to, co ja wam pokazywałam na filmie. Gotujecie wodę, dodajecie ryż, zostawiacie, aż się wygotuje cały. Jak brakuje wody, to dodajecie szklanki wody i testujecie, czy jest miękki, tak jak nam się podoba. Nie wylewamy żadnej wody, następnie musimy poczekać, aż ta woda wsiąknie do ryżu, więc trzeba też uważać właśnie, żeby nie za dużo jej tam dodać. I, i e, następnie e, właśnie nie myjemy tego ryżu, nie ma być myty, to ma być risotto, nie suchy ryż. I e, dodajemy masła troszeczkę, wymieszamy i gotowe. Możemy zetrzeć do tego e, właśnie ser i, i to tyle.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden.
And it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh.
Przed mój Shein, jest. Ja słuchajcie, po prostu jestem ostatnio uzależniona totalnie od Sheglam. Uzależniona. Jak za każdym razem widzę te ceny tych kosmetyków i te recenzje super top, to po prostu nie daję rady y, tego nie wypróbować. I znalazłam kilka nowych produktów, które bardzo mnie zainteresowały przez recenzję i przez cenę, więc pokażę wam na szybko. Taki jakby płyn do mycia pędzli. Balsam do ust, który raz już wzięłam i on był rewelacyjny, tylko go wzięłam w takim odcieniu różowym i totalnie ten róż do mnie nie pasował, a że bardzo dobrze nawilżał. A nie, to nie to! <laughs> Dokończę to, co mówiłam. A że bardzo dobrze nawilżał, to wzięłam sobie, to wzięłam go sobie tym razem przeźroczystego. Spójrzcie, jaki ładniutki. Super, super, super nawilżający. Okej, to co otwierałam, to słuchajcie, to jest błyszczyk. I wszyscy mówią, że on jest rewelacyjny, że, że super się błyszczy usta i że nie jest lepiący, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa. Następnie zamówiłam trzy kredki do ust w różnych odcieniach. Następny gloss, tylko że tym razem kolorowy, bo mówię, te, um, te właśnie te recenzje były takie pozytywne, że wzięłam sobie też taki e, brązowiutki. O. Następnie wzięłam sobie, słuchajcie, paletkę. To jest trochę podróba Anastazji. Tak ona się prezentuje, dosyć malutka i bardzo, bardzo cienka. Cieniutka, zobaczymy. I to są kolorki, które ona tutaj ma. Zobaczmy. Pędzelek. Spoko, widać, że to nie jest jakiś rewelacyjny pędzel, ale, ale nie jest też zły. I ostatnią rzecz, z której najbardziej jestem ciekawa, pędzle. E, najlepsza rzecz w tym, że one kosztowały, słuchajcie, chyba euro pięćdziesiąt i w środku mamy Beauty Blender i trzynaście pędzli, jeszcze, jeśli się nie mylę. Recenzje były rewelacyjne, że pędzle najlepsze na świecie, więc e, szczerze nie wierzę bardzo w to, ale jeśli będą dobre za euro pięćdziesiąt, to i tak coś.
The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves Mid-August, and I've come out here to say.
E, przetestowałam gąbeczkę i powiem wam, że dla mnie mm, nie pasuje mi ta gąbeczka. Ona wcale nie, nie wsiącha produktu, e, co może dla, dla kogoś być to e, plusem, dla mnie to jest minusem, <laughs> dlatego że ja wolę e, naturalniejszy efekt, a normalnie to e, tym podkład rozkłada się jak, taki, jak plastikiem i tak się maluje po prostu na tej skórze, a ja wolę taki właśnie naturalny efekt, więc nie za bardzo. Przetestowałam też e, pędzelki i cienie. Pędzelki jak najbardziej super, cienie dałam sobie troszkę <laughs> brązowego do oka, po prostu dlatego, że nie mam czasu teraz jakoś bawić się w to, bo muszę jechać już em, na zakupy. I teraz najważniejsza rzecz, chcę przetestować błyszczyk. Nie wiem, czy przezroczysty, e, co się nazywa see-through, czy tan... tantalizing, tantil, tantalizing. Pachnie. Uuu. Ale sam wypływa. Czemu to sam, sam wypływa? Ja, ja w ogóle nie zduszam i cały czas wypływa. Eee, o Boże, nie. O nie. <laughs> Za dużo. Oh my gosh. Za dużo tego jest. Cały czas to wypływa. Nie, nie, nie rozumiem. Koniec. Muszę to zamknąć. Okej, mogę przyznać, że błyszczyk jest przepiękny. Przepiękny. Ale kurczę, za dużo go e, wsadzili tutaj, tak napompowali go bardzo. I em, jak się otwiera, to cały czas wypływa, a to powinno już służyć, wiecie, zduszamy, wypływa to, co potrzebujemy i e, smarujemy sobie tym, a nie mogłam, dlatego że cały czas ten produkt e, wychodził, e, więc e, za bardzo, za dużo produktu włożyli, więc mam nadzieję, że jak po kilku razach już użytku, e, <laughs> to już się nie będzie działa, ale jest naprawdę przepiękny. Super. Jestem ciekawa aż, czy yy, ten przezroczysty też tak robi. Zobaczmy. Ten nie. Ten nie. Więc y, jakiś problem był z tym. Backstage nagrywania TikToka. <laughs> Zakupki. Jesteśmy w poszukiwaniu wiatraków. Potrzebujemy trzech wiatraków do każdego pokoju. Zaczęło się gorąco. A jestem teraz w Eurospinie. W takim jakby Lidlu. Aha, znalazłam. Haha, od razu. I są też takie fajne małe do pokoju. Super. Znalazłam drugą matę dla Tobiego i biorę. Jest troszkę droższa, ale jest większa i jest taka ładniutka. I do tego olejki, które mają odstraszyć komary, jakieś różne insekty, więc według mnie jest idealna. Więc bierzemy drugą. Jedną będzie miał w koszyczku, a drugą gdzieś, gdzieś po domu. Cioto! Cioto!
Czy to jest większe? Nie, no jest... Nie wiem. Patrz. Nie, no jest większe. Widzisz?
Fajne fresko.
Jak?
Fresko.
Trzymaj. Ha! O, jakie fajne, nie? O!
That I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh,
Chcę na szybciora zobaczyć, czy to coś do mycia <laughs> pędzli działa. E, umyję je pewnie dzisiaj wieczorem wszystkie, ale chcę wypróbować, czy warto takie coś zakupić, czy po prostu myć normalnym płynem. Mhm. Okej. Czemu nie wychodzi? <laughs> Dawaj. Okej. Okej. Ej, nie, fajnie to działa. Jest raz spłukałam i dalej bez dodania tego płynu. Fajnie. Dobra, fajny zakup. Pędzel jest czysty, fajne. Według mnie starczy też na wiele. Jestem już z Lorencem, dlatego że dzisiaj mamy w planach gdzieś pójść na, do kina e, i pewnie na kolację do McDonalda, bo dzisiaj jest mój cheat day, więc e, raz w tygodniu sobie pozwalam takie coś. E, no i przed tym jedziemy w jedno miejsce. E, ci, którzy oglądają moje stories, to wiedzą, że wczoraj e, już tam chcieliśmy pojechać, ale było zamknięte. A mianowicie Lorek <laughs> chce sobie zrobić dziurki w uszach. Nie wiem, czy mi to się podoba, ale kolczyki można zawsze ściągnąć, więc to nie jest taka rzecz, która zostanie na całe życie. On chce wypróbować, jak będzie z tym wyglądał, e, więc jedziemy właśnie w to miejsce. Wczoraj było zamknięte, miejmy nadzieję, że dzisiaj znajdziemy je otwarte. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać, jak mu będą robić te dziurki. On się tak już boi i tak się stresuje. Ehm, nigdy on nie miał, nie ma, nie ma żadnego tatuaża, nie ma żadnego kolczyka. To jest w ogóle dla niego pierwszy raz takie coś, więc e, troszkę się <laughs> stresuje. A wczoraj właśnie jak znaleźliśmy zamknięte to miejsce, to mówi, nie, to jest przeznaczenie, to jest przeznaczenie, że muszę tego zrobić. A jednak dalej go przekonałam, dlatego że chcę zobaczyć tą, tą scenę.
you, ooh, ooh, you, ooh, ooh.
You, ooh, ooh, you, ooh, ooh,
Jest otwarte i nie robią. <laughs> On już się boi. Jesteśmy w aptece. Dziwnie, nie? Sei stressato? Eh?
C'è un po' d'ansia.
Ah no, queste per bambine. O forse guarda questi brillantini. Są takie wszystkie dla dzieci tylko. <laughs> Tutaj są jakieś takie normalne też. Ale tutaj są takie kwiatuszki dla dzieci. Zobaczymy, czy coś innego jeszcze mają. Quindi? Quali?
No, non... Ah, o questo o questo. O se no tipo anche questo grosso, se vediamo.
Niestety nie mogłam tam nagrywać, ale jest. Jeden, dwa, a fatto male?
Un po'.
Un po'. A na razie to tak trochę śmiesznie wygląda, bo oczywiście później chcę sobie założyć te upsy, jak to się nazywa? Wiecie, te takie... Takie dzwoneczki, <laughs> nie wiem jak to się nazywa, wiecie o co chodzi na pewno. O takie. Później, oczywiście. Ale fajnie. <laughs> Nie podobają mu się. Chcę już sobie ściągnąć. Jesteśmy w McDonaldzie, pokaż się, fatti vedere. Eee. <laughs> Tak jest, crispy McBacon i frytki z cheddarem. Słuchajcie, od kiedy pojawiły się menu frytki z tym e, sosem serowym, to ja już nigdy nie biorę tych normalnych. Te skradły po prostu moje serce. Jedziemy właśnie do kina i nie przemyśleliśmy tego, nie zobaczyliśmy, jakie filmy są i na koniec wyskakuje, że jest tylko ten Elemental i to jakiś rysowany. <laughs> Ale idziemy na to, dlatego że pamiętacie tą grę, co kiedyś była na Friv? Um, tutaj ich zamienili, bo to była, pamiętam, y, dziewczyna woda i chłopczyk y, tym był ogniem. I to właśnie się nazywało chyba Fireboy i Girl Water, coś takiego. I grało się w to i oni musieli tam przeskakiwać przez jakieś różne przeszkody. Spędziłam całe dzieciństwo grając w tą grę, więc jestem ciekawa tego filmu. Zobaczymy. Będą tylko dzieci? Prawdopodobnie, ale jedziemy.
you, ooh, ooh, you, ooh, ooh. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say, babe.
Tanto non vince. <laughs> Jedziemy już do domu. Na końcu nie byliśmy na tym filmie dla dzieci. Byliśmy na komedii z Jennifer Lawrence i było naprawdę fajne. To znaczy, jakiś rewelacyjny film, ale było naprawdę fajny. E, więc obejrzeliśmy ten film, następnie pograliśmy w coś i jedziemy już do domu. Która jest godzina? jedenasta dwadzieścia, więc będziemy gdzieś w domu. Gdzieś o dwunastej dwadzieścia. Jestem zmęczona, ale fajnie było. I jeszcze szybki stop po raz drugi w McDonaldzie, dlatego że Olek jest wielkim fanem i zawsze jak jadę tutaj, bo nie ma u nas w mieście, więc jak jadę tutaj do miasta Grosseto, to zawsze mnie prosi, żeby mu przywieźć, więc zamówienie dla niego. Jeśli się pytacie, tak, je zimne, ale mu to nie przeszkadza.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own.